Witajcie, dzisiaj przetestujemy dla Was drugiego Fiskarsa piłę Essential wersja. Można ją dostać w Lidlu. Mnie osobiście nie do końca zadowoliła. Poprzedni Fiskars był dla mnie idealny, ten ma za duży klips. I ten klips jak byłby z tyłu, to byłoby super. Ale on jest tutaj z przodu, jak my sobie wysuwamy piłkę. Więc może to ma jakieś strategiczne zastosowanie, ale nie dla mnie. Za chwilkę wrócimy. Mów kiedy. Więc nada się. Fajna jest, szybko tnie. Kieszeni nie ciąży, jest malutka. I można sobie przypiąć na klipsie i z nią się przemieszczać. Pozdrawiamy Was.